Szanowni rodacy, drodzy członkowie i sympatycy, u progu nowego roku składamy wszystkim Polakom najserdeczniejsze życzenia zdrowia, pokoju i pomyślności. Niech będzie to czas umacniania rodzin, szacunku dla tradycji i wartości, które przez wieki stanowiły fundament naszej cywilizacji i polskiej tożsamości. Niech wspólnota, odpowiedzialność i wzajemna życzliwość towarzyszą nam każdego dnia.
Nowy rok to moment refleksji nad drogą, którą przeszliśmy jako naród. Życzymy wszystkim Polakom dumy z naszej historii, wdzięczności wobec poprzednich pokoleń oraz siły, by strzec prawdy i pamięci narodowej. Niech miłość do ojczyzny wyraża się w codziennych czynach, pracy dla dobra wspólnego i trosce o przyszłość Polski.
Życzymy, aby nadchodzący rok był czasem umacniania polskiej suwerenności, bezpieczeństwa i narodowej jedności. Niech Polska rozwija się jako państwo silne, z własną kulturą, językiem i tożsamością. Niech decyzje podejmowane dziś służą całemu narodowi i kolejnym pokoleniom Polaków.
W nowym roku życzymy wszystkim Polakom poszanowania wolności osobistej, społecznej i gospodarczej, opartej na odpowiedzialności i prawie. Niech będzie to czas, w którym państwo polskie wspiera obywateli, a nie ich ogranicza. Przedsiębiorczość, inicjatywa, uczciwa praca staje się źródłem rozwoju i dobrobytu Polaków.
Niech nadchodzący rok przyniesie nadzieję, odwagę i mądrość w dokonywaniu wyborów. Życzymy wszystkim Polakom jedności w sprawach najważniejszych, wiary w sens wspólnego działania i siły do budowania Polski sprawiedliwej, bezpiecznej i wolnej, wiernej swoim korzeniom i otwartej na przyszłość. Szczęśliwego Nowego Roku! Życzy Konfederacja Korony Polskiej, Okręg trzydzieści jeden. Z Bogiem!